W październiku kuratorium rozesłało maile po wszystkich szkołach z zaproszeniem na wizytę pana kuratora po szkołach. Nasza szkoła odpowiedziała od razu, wysłaliśmy zaproszenie, pan kurator Kowalczyk zgodził się i ustaliliśmy wstępnie termin w dniu dzisiejszym. Oczywiście wizyta pana kuratora nie jest żadną wizytacją, nie jest kontrolą, jest to po prostu rozmowa na temat oświaty bolesławieckiej. Mam nadzieję, że zarówno podstawowej, gimnazjalnej, jak również i ponadgimnazjalnej. My się skupimy przede wszystkim z pytaniami na temat oświaty ponadgimnazjalnej, a przede wszystkim szkolnictwa branżowego.
Od początku października wystąpiłem z taką inicjatywą, z ofertą do wszystkich szkół, jak Dolny Śląsk, Długi i Szeroki, aby mieć możliwość spotkania się, jeśli oczywiście szkolna społeczność, szkolna wspólnota sobie tego życzy, z jej uczestnikami. I w związku z tym w dni robocze, od poniedziałku do piątku, najczęściej także w soboty jeździmy po Dolnym Śląsku i spotykamy się ze społecznościami szkolnymi, czyli z nauczycielami, z dyrektorami, z samorządowcami. Gremialnie przychodzą rodzice, zdarza się, że uczniowie i to są bardzo ciekawe, żywe, owocne spotkania. Poznajemy Dolny Śląsk, dowiadujemy się, jakie są problemy, jakie są sprawy. Opowiadamy przede wszystkim o zmianach, które nadciągają, o reformie edukacji, o sieci szkół, która będzie konstruowana, no i o tym, co czeka szkoły w najbliższych kilku miesiącach i co czeka w najbliższych latach. Do tej szkoły no oczywiście przyjechaliśmy z wielką przyjemnością, szczególnie, że przynajmniej jeśli chodzi o wyniki maturalne, to wiemy, że w powiecie bolesławieckim te wyniki są najwyższe w całym województwie. To jest ciekawostka, więc rad bym poznać szkoły i osoby, które odnoszą takie sukcesy i zapytać, jak to robią. Natomiast interesujące jest, że może stosunkowo mało zaproszeń dostajemy z Wrocławia, czyli stolicy Dolnego Śląska. Tam jest jeden organ prowadzący, bogata gmina, wszystko poukładane, więc myślę, że być może to jest przyczyna. Natomiast bardzo często zwracają się mniejsze społeczności lokalne, czy to powiaty, czy to gminy, w tym małe, takie, w których zaczyna brakować młodzieży i gdzie pojawiają się problemy, kłopoty. I tamte społeczności szczególnie oczekują obecności wizyty kuratora. To są naprawdę satysfakcjonujące dla obu stron spotkania. Te spotkania mają służyć przybliżeniu spraw związanych z reformą, przedstawieniu, jakie są intencje, jakie są cele oraz praktycznie, jak będzie wyglądało przekształcanie szkół w najbliższym czasie, co stanie się z kadrą pedagogiczną, co stanie się z bazą dydaktyczną, jaka będzie nowa formuła, a wiemy, że szkoła podstawowa sześcioletnia zmienia się w ośmioletnią, technikum z czteroletniego w pięcioletnie, liceum już nie będzie trzyletnie, tylko pięcioletnie, szkoły zawodowe będą się nazywały branżowe, będą ułożone w dwa moduły, na pierwszym etapie 3 lata z jedną kwalifikacją, na drugim etapie 2 lata Z drugą kwalifikacją i na koniec matura taka sama jak dla absolwentów techników i liceum. Także opowiadamy bardzo szeroko o reformie i do tego dochodzą jakieś problemy lokalne, bardzo specyficzne. Wypowiadają się samorządowcy, wypowiadają się rodzice. To są bardzo ciekawe, myślę, potrzebne dla wszystkich biorących w nich udział spotkania.